Siemaneczko, ziomeczki! Z tej strony Koksiarek jeden dwa trzy, a dzisiaj ze mną jest?
Andrzej, siemanko, nowy jestem.
No. I dzisiaj zagramy w L S A piętnaście na mapce
Y, typowa wieś.
Typowa Polska Wieś. I to jest e, ten czwarty sezon, ciąg dalszy, tylko inna mapka, inne mody.
Mhm.
I jak chodzi o to...
Co w tym odcinku będziemy robić?
Ale poczekaj. E, w piątek Mafia Solec wydała tą mapkę i modpack, no to mogę wam wys...
Podziękujcie im.
No podziękujcie. Wyślę wam, jak chcecie, to zobaczcie u Mafii Solec, kto gra w L S A.
Najlepsza mapa na świecie. I możecie z nami grać.
Nie no, zależy.
I, ten I P T S A będzie podane w opisie.
No. No i chyba wiecie, jakie są maszyny, jak ktoś oglądał Mafię Solec.
Dobra, to już...
Czyli tak, ja mam farmę brącz, e, mi, e, Mafii Solec, czyli z krowami.
A ja mam brączka.
A on ma brączka. I maszyny chyba jak ktoś oglądał.
Ale wiesz, że ja, że ja będę jeździł tego, co ja? Do ciebie po gnój.
Co? No, no.
Dobra.
Nie wiem czemu tak trochę, nie wiem czemu tnie, nie wiem.
Ja dzisiaj...
Może za dużo maszyn.
Dobra, to ja będę...
Maszyny to takie jak widzieliście.
To ja będę jeździł... To ja będę Ursusem C trzysta pięćdziesiąt pięć i moim Bisonem.
Ej, wiesz co, może zróbmy tak, że jedno żniwa na dziś.
Aha, no, no, no.
Że ja będę pojadę kosić, albo co. Albo ty pojedziesz kosić, a ja ci no przyczepę podstawię.
No. Nie no, dobra. A to... to... Jak wreszcie, co?
No ja biorę... No to jeźdź na pole. Jakieś bliskie, małe. <clears throat>
Gdzie tutaj te?
Nie no, jakieś nie wiem.
To leci.
Ja biorę sześćdziesiątkę i przyczepę drewnianą. Taką niby do... Taką, nie wiem, jak ona się tak... W ogóle taką przyczepę do tego czy coś.
Nie wiemy czemu tak niesie, ale wiecie.
Nie wiem, może za dużo maszyn chyba myślę.
E, bo ci te światła z tyłu haczą. I header haczy. Kurde, ktoś mi teraz napakował.
Weź ty jedź tym.
Co? Bizonem?
No.
A co ja mam kombajn z kombajnem swoim jechać? Dobra, to zost... Dobra, ja pojadę tym swoim, a ty weź tego traktora. Biorę bajzu... Pięćdziesiątkę szóstkę biorę.
To ja ci tam podwiozę, proszę patrzę.
No. Nie wiem, kurde, bo będzie trochę za głośno.
To zróbmy na dwa bajzony. Ej, na dwa bajzony i na dwa traktory.
Nie no.
To jak w to w tamtą stronę jedź.
Jo pojada i...
E, w tamtą stronę jedź. Widzisz?
W którą? No jadę w lewo.
W tamtą.
Bo ja pojada chyba ci powiem. Nie wiem, ale chyba biorę ten rzepak. Biorę ten rzepak.
Mały jest czy duży?
No jeden ten starczy.
Gadasz?
No. O, coś słabo sypie.
Co?
Słabo sypie. Bo mi się zdaje.
Gadasz? To ja go tutaj zostawię może, co?
No bo kość co chcesz, no.
To go tutaj zostawię.
No bo jeźdź na farmę albo coś i... To weź jeszcze traktora z przyczepą przyprowadź i...
Przyczepę ci przywiozę.
Mnie to jest ciąg dalszy czwartego sezonu. Nie wiem ile...
Czwartego.
No, no mówię czwartego, no. Teraz nie wiadomo ile będzie ta seria trwać. Ja chodzi o to, e, te maszyny to jest z Save Game'a. To żeby nie było. Na Save Game'ie gramy.
Na sieczkę robisz? Aha, no.
No przecież nie da się na, sie na słomę. Rzepaku!
Coś ci tu przywieźć jeszcze, czy jak?
Nie no. Ale jak coś, to możesz coś powiedzieć do widzów.
Co?
Możesz coś powiedzieć dla widz do widzów.
<clears throat> Czekaj chwilę.
Jak chodzi o to, Andrzej ma kanał.
Co?
Ten kanał nazywa się jak?
Ej, Tero, co nie? Się pyta, jakie hasło do kanału. Powiedzieć mu, czy nie?
Ale wiesz, że teraz nagrywamy.
Wiem. No nie, nie podawaj.
Nie, powiedz mu, że później tam. I Andrzeja kanał to jest kolorowy, no to wyślę wam tam linka do tego kanału. Jego. Ja nie mogę, tu jest drzewo. Nie wierzę.
Może to jakoś ogarniemy, dlaczego laguje. Co?
No, albo wiesz co zrobimy, usuniemy te kilka maszyn, które są niepotrzebne i może przez to.
Na przykład ten maluch, co nie? Niepotrzebny.
Nie, no zale... Niektóre maszyny trzeba usunąć, bo one tak w ogóle nie będą nam potrzebne albo coś.
No, ale to na razie jeszcze się pomyśli, co nie?
No, po na... po nag... tym... Przed nagrywaniem to się... Jak będziemy zaś nagrywać, to się to...
Może jeszcze dzisiaj będzie następny odcinek, nie wiadomo.
Nie wiem, muszę jeszcze wciepnąć odcinek i tak.
Tamten stary?
Nie, ten.
A tamten następny, co nagrywaliśmy? Na tamtej mapie?
Z belgijskiej to nie ma tego odcinka.
User joined your channel.
Aha, dobra.
Siema, siema.
Siema.
Eee, przywitaj się z widzami. Bo wstąpiłeś na nagrywanie.
W odcinku. No właśnie.
Witam wszystkich.
Jak widzicie, Rychu przyszedł, jak się nie mylę. Dobrze?
Tak, tak.
On też może z nami będzie nagrywał, nie wiadomo, jak będzie chciał.
W trochę dziwnym momencie przyszłeś tu.
<laughs>
Mam niecałe pół, pół tego. Pół kombajnu mam niecałe. Dopiero.
Aha. To kiedy te, tam ci podjechać, to powiedz, okej?
No. No dopiero mam czterdzieści trzy procent. Półtora, półtora tony.
Dopiero?
No. Ci powiem, że rzepak bardzo słabiutko leci. Jak zależy od tego. Proszę tak ci, ci powiem, że jak ja grałem na tych, na tej mapce, ale tam kupowałem sobie swoje maszyny, ten, no to mi nie lagowało.
Aha.
Nie wiem, czy jeszcze raz powiem, że czy ten bizon nie jest za głośny. Bo jest tam raz.
To jest mapa V dwa, co nie? Jak się nie mylę.
Jak chodzi o to, to jest no V dwa, a nie, no.
No.
To jest chyba V dwa, albo jedynka, nie, to chyba jedynka jest. V jeden.
Aha, dobra.
Dostaniecie opis do Andrzeja, do kanału.
I, i mody, czy nie? No.
Wyślę wam linka do tego. Może być tak, że ktoś by chciał grać i gdyby nawet Andrzeja nie było, to może być jedna osoba jakaś.
No albo dwie, czy nie?
Ale no nie wiem, to tyle osób pomoże.
Robimy.
Jeszcze na dwadzieścia dziewięć widzów, jak dobijecie dwudziestu dziewięciu widzów, to będzie specjal. Z osobą specjalną. Tak myślę. Żeby nie było.
Jak się jeszcze wyrobimy, to następny może będzie filmik. Jak ten?
Jaki filmik?
No, z g- graniem. Wisz?
Ale z jakim... No o co ci teraz chodzi?
No, z nagrywaniem. O.
Jak się wyrobimy, co nie?
No nie wiem, kurde, ja zapomniałem minut... Zapomniałem tego ustawić. Yy, stopera.
Aha.
Kurde. Co jest najgorsze w tym bizonie, że jeździ no cztery pięć na godzinę.
Aha.
Co jest najgorsze.
Dobra, spoko.
No i maszynki, maszynki są spoko. Dobra, na kogucie. Żeby nie było. <clears throat> osiemdziesiąt trzy procent mam.
A tak co tak powiesz?
Ale co? Ale do kogo?
No do mnie, jak tam co?
No, nie wiem, chcesz coś powiedzieć do tych widzów w końcu czy coś?
A co ja tam mogę mówić? O, właśnie, ile masz procent? <laughs>
Aha. osiemdziesiąt osiem.
Aha. No, to jest V dwa. Wiesz? Bo tak teraz sprawdziłem.
Hmm.
To tam ci podjeżdżać powoli, czy jak?
Nie wiem, możesz podjechać może.
Są żniwa robicie?
Znaczy... No.
Rzepaczane robimy. Ale wiesz co mnie teraz wkurzyło w tym bizonie? Że jak załączę motowidła, czyli header, to wiesz co z- zawsze słyszę?
Co?
Where are you?
Aha.
Dziwne, kurde.
A czekaj, wysypiesz mi?
Stój, czekaj, tego... Do sety jak będę mieć, albo... Albo dobra.
To wysyp mi to od razu.
A to jest dziwne, nawet ci powiem, same głosy się odzywają w tym. To się głosy odzywają.
Gadasz?
No. Jak trochę ujada, where are you?
Haha.
Kurde. Dziwne to jest. Where are you? Where are you? Ja się szybko, a się długo wyładowywuję. Ten kombajn.
Ile ma dopiero?
czterdzieści procent. A miałem niecałe sto. Tam brakowało. Nie wiem, on chyba ma trzy i pół tony ten kombajn, tak myślę.
Gadasz?
Nie, mówię. Fajnie, że te ślady zostają. Ale rzepaczek leci. Skoszony.
Hopok, ja już mam sześćdziesiąt dwa procent.
Ile?
sześćdziesiąt dwa!
Lol. Ale to skosi się to całe pole. Ja nie mogę, co jest z tym kombajnem? Zaś mi pisało, re... mówiło, where are you? To samo co z tą Sipmą. Piosenka leci, jak się włączy.
Poka? Mogę się ten, mogę wejść teraz pokosić?
No to wejdź i włącz ten kombajn. Jak masz głos włączony, jak masz dźwięki włączone. Masz głos, masz dźwięki włączone.
Mam. Mam.
To te włącz se motowidła. Tak na, na chwilę. I słuchaj. Słyszałeś?
Na chwilę jeszcze.
No, mod pasażera. A trochę niedopracowany.
A cicho, cicho, cicho. Tak! Dobra, ja sobie teraz trochę pokoszę.
To jestem za pasażera.
Gadasz, możesz?
Nie.
Ja jest trochę niedopracowany, bo kurde jestem w, w szybie. W drzwiach.
Gdzie?
W drzwiach jestem.
Ale gdzie to ty jesteś?
W kabinie.
Ale gdzie chcę?
Z tobą jestem.
Nie, u mnie nie jesteś?
U ciebie jestem. Jak ty kosisz?
Aha, bo mi nie pokazuje, ale okej.
Dobra, ja lecę po...
Ciebie jakby to to nie pokazuje tu, ale okej.
Lecę po sześćdziesiątkę. sześćdziesiąt dwa procent było, kurde. To jest słaba ta przyczepka.
Szybko, co nie?
Małą pojemność ma ta przyczepa. Poczekajcie, widzę. Sprawdzę, ile ta przyczepa ma pojemności. Mhm. pięć tysięcy pięćset osiemdziesiąt ma. To trwa słabiutko. Ile masz ten? W bak... Ile masz w zbiorniku?
dwanaście.
Procent?
No. A ton czterysta siedemdziesiąt. Widzisz?
No.
Ja ci tam potem Bizona odstawię na miejsce, okej?
Dobra, to możemy tu zakończyć ten odcinek.
No po co? Dawaj tam, pojedziemy.
Już tak kończymy i tak.
Jak to wszystko będzie, czy jak?
Co?
To będzie wszystko, czy jak? Tu?
No, na razie taka dzisiaj takie... Za, tam, zamknij rurę.
Czekaj chwilę.
Dobra, jedziemy wywieźć ten rzepaczek. Jak coś, to trzeba jeździć do Brączka. Na farmę. Na farmę, żeby się wysypywało. No znaczy się, no tam... <clears throat> Tu jest bol... Bo tutaj jest bolka, czyli mówiłem, i tu jest od Brączka. No to trzeba tutaj wysypywać ten... Niektóre rośliny. I za to kasa leci. Nie, niecałe dziewięć tysięcy dostałem. Ci powiem.
Dobra, zostawimy go tu. O! Ewa, walłeś. Bardziej musisz skręcić w lewo. W prawo, no. Dobra, przejechałaś. Mamy maluszka. No kupiłem tak. Dobra, no to czyli tak. W dzisiejszym odcinku co było? Andrzej.
Żniwowanie.
Rzepaczane. No i tak. W kolejnym odcinku może będą jakieś jęczmień albo pszenica. Potem będzie presowanko i może zwożenie. Tak myślę. Albo będzie coś innego.
No.
Ale tak myślę, żeby...
Może jeszcze dzisiaj zdążymy nagrać.
Może jeszcze dzisiaj będzie jeden odcinek.
No.
I będzie intro. Te co było... No, jak widzieliście. Może zrobimy tak, że przez wszystkie odcinki tam będziemy kosić ten, te niektóre zboża. A później to tam będziemy no te presować, tak jak mówiłem. I będą siewy i kultywacja takie te. No to czyli tak, no to odcinków może będzie dwa, może jeden na jeden dzień. Tak myślę.
Dwa, żeby były.
No jak, jak się uda nam. No to mapkę Save Game ma modpacka i tam jeszcze trzeba ten.
No.
Wyślę wam w opisie będzie. Wyślę wam link do kanału Andrzeja. Czyli jego kolorowy się nazywa. No i
Jak kolorowy.
chyba będzie wszystko, tak myślę. No to czyli tak, dzisiaj ze mną był
Andrzej.
Rychu, jesteś?
Tak, jestem, jestem.
No to się pożegnaj.
No na razie wszystkim cześć.
No i czyli ja byłem Koksiarek jeden dwa trzy. Na razie.